Tuturu, cześć, witam wszystkich w nowym wideo. Jeśli jesteś nowy, zostaw suba, dodaj filmik codziennie. Właśnie przed chwilą skończyłem oglądać House of Dragon, sezon pierwszy, odcinek dziewiąty. Chciałem na szybko zrecenzować ten odcinek. Bez spoilerów, moim zdaniem świetny odcinek, tylko nie wiem, czy podoba mi się <laughs> końcówka, jeśli wiecie, o czym mówię. Świetnie C G I, ok, świetne C G I, dialogi świetnie napisane, muzyka bardzo piękna yy, na początku i w, w ciągu całego odcinka też. Natomiast yy, piękne pianino, ok, na początku odcinka. Także moim zdaniem ten odcinek też trzyma poziom po prostu. Natomiast nie wiem, co, jak myśleć na temat końcówki. Ostatnią minutę tego odcinka, tak? Wydawał się trochę głupi końcówka, głupia końcówka tego odcinka. Dobra, osiem na dziesięć, świetny odcinek. Obejrzyjcie ten serial, bo warto naprawdę. Dobra, spoilery, ok? W gruncie rzeczy odcinek się zaczął świetnymi ujęciami tam. Widzieliście tego zamku, tak? Świetne, przepiękne ujęcia, że w gruncie rzeczy król umarł, tak? I ona tam powiedziała tam służącej, później wysłała po ojca i tam gadali, bla, bla, bla. W gruncie rzeczy cały odcinek, widzieliście odcinek, opierał się na tym, że e, przejęcie władzy przez nich, tak? I odszukanie jej e, dziecka, tak? Bo jej dziecko uciekło tam, ten król, który został koronowany, uciekł, tak? Bo nie chciał być królem w gruncie rzeczy. No i ona tam wysłała y, dwóch rycerzy i tam jej ojciec też wysłał, żeby złapali go, odnaleźli. W gruncie rzeczy jej ojciec zrobił taki ten, jak mam, jak myślę, to po prostu wróci, będzie full circle. Y, z taką jakimś wormem, jakimś <laughs> robakiem czy coś. Ona tam dała warunek, żeby dzieci nie były tam, to walczyły w tam pod ziemią czy coś, bo tam dziesięcioletnie dzieci walczą gdzieś tam o przeżycie czy coś, o pieniądze na zakłady, a ona tam powie, gdzie jest jej syn, tak? On, dobra, okej, spoko. I ona powiedziała taką linię, że to ja położyłam tego syna na tronie, tak? Jak rozumiem, to wróci, tak mi się wydaje, w następnych sezonach. Nieważne, mieliśmy też masturbację w sceny w, tej, w, tej, w tym odcinku. Ten gościu z kulawy się masturbował do tej królowej, do tej nóg, tam, bo tam jakieś informacje i dał, bla, bla, bla. I w gruncie rzeczy masa takiej <laughs> conspiracy, tak, że tam jeden na drugiego, żeby przejąć władzę. No i tam w gruncie rzeczy odcinek się zaczął, że tam mieli naradę też, nie, na tym stole. E, Troszkę tropey, natomiast świetnie wyreżyserowane. Że tam, okej, król zdecydował, zaszeptał mi do ucha, że to mój syn powinien zostać królem. I tam jeden gościu się nie zgodził. Nie, to jest przejęcie władzy, bla, bla, bla. Ten rycerz wziął mu, zmiażdżył głowę. A tamten później strażnik wyciągnął miecz, później tamten strażnik wyszedł, tak? Ten e, przywódca straży.
Także mamy jakiś konflikt. Tak samo mieliśmy właśnie, że tam inni lordowie też tam, trzech lordów nie, nie ugięło się, tak? Nie uklęknęło, bo o, tutaj mój syn będzie królem, bla, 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 ten od niej. No i tam yy, w gruncie rzeczy yy, ten, jak to się nazywa? Zapomniałem, straciłem myśl. Tam też tak, tych trzy lordów tam nie, nie uklęknęło, to tam dwóch od razu tam wzięli, żeby zabić, a jeden próbował, niby później uklęknął, próbował uciec, go zabili też. Troszkę tropey, natomiast świetnie wyreżyserowane. Okay. Jak mówię, ten świat, ten serial jest bardzo greedy, taki szary. Każda postać ma jakieś wady. To mi się podoba, że jest to takie realistyczne. Tutaj gościu się masturbuje do jej stóp, żeby ona miała jakieś informacje, tak? Jest coś za coś, tak? Jakaś przysługa i tak dalej. Wiecie, o co chodzi? Tutaj mamy na przykład charakteryzację jej syna, że uciekł, bo nie, nie chce zostać królem, a później na końcu odcinka już poczuł się pewniej, tak? Bo ludzie mówili brawo. Rozumiecie? Małe takie detale pokazują, kim jest dana postać. I to mi się podoba. Świetna reżyseria, świetne dialogi. Mieliśmy nawet też jej brata od tego króla, który został, tak, ukoronowany, ukoronowany, eh, ukoronany, ukorowa, ukoronowany, e, tam, że on by chciał zostać królem, tak? Mamy jakieś takie letkie, że tak powiem, hinty, tak? Czy jak to się mówi po polsku. Więc podoba mi się to w tym serialu, że każda postać jest taka, wiemy, o co chodzi i każda nie jest idealna. Także jest to świetnie naprawdę zrobione. W gruncie rzeczy, tak jak mówię, odcinek się polegał na tym, że o przejęciu władzy oni, tak, zabili tam jednego gościa przy stole, tam innych lordów tam posiekali też, jeden próbował uciec, tak jak mówiłem. No i tam zamknęła siostrę króla, który umarł, w pokoju ona. Później weszła tam i gadała, tak? Widzieliście odcinek. No i tam, to ty powinnaś być królową, nie, to ty powinnaś być królową, służysz tylko facetom, bla, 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 tego typu jakieś głupoty. <laughs> I później to mi się nie podobało w tym odcinku, że ona weszła, chyba że, tak jak mówię, jakoś to, to jest jakiś foreshadowing. Ta siostra od króla weszła tam do tej, do tego kościoła, do tego takiego dużego zamku, gdzie po prostu jej syn został ukoronowany, tak. Ona tam uciekła, w gruncie rzeczy jej ojciec zatrudnił dwóch facetów, tak, żeby znaleźli jej syna, bo jej syn uciekł. I na tym się opierał odcinek. I ona też zatrudniła, jej syn poszedł i właśnie ten strażnik, tam mieli walkę i znaleźli tego syna. No i jeden ten gościu, który zatrudnił jej ojciec, uwolnił siostrę od E, króla, tak, który umarł. No i tam uciekali, później została wepchnięta w tłum i weszła do tej właśnie zamku, gdzie koronacja się odbywała. E, no i tam koronacja się odbywała, ona uciekła. Ja myślałem, że ona zabije e, kogoś czy coś. No i zabiła parę ludzi niewinnych, natomiast ona weszła w tym smoku, tak, z tym smokiem. Pozabijała tam parunastu ludzi, <laughs> czy ilu tam ludzi. No i tam zamiast ziewnąć tym smokiem, zamiast dać im rozkaz, żeby pozabijać ich, to nic, po prostu smok krzyknął, ona tam weszła z tym smokiem i później uciekła. Wiecie, o co chodzi? To jest takie gówno ro- robota. Chyba że tak jak mówię, to jest jakiś foreshadowing, że ona po prostu będzie po jej stronie, tak? Że ona jest po jej stronie, a nie po stronie właśnie Rhaenyry i Daemona, tak? Czy jak tam. Także nie wiem. Jak, jak się okaże inaczej, to będzie dla mnie głupi moment w tym odcinku. Bo halo, mogłeś ziewnąć po prostu smokiem i koniec tego gówna, ok? Natomiast nie, nie ziewnęłaś smokiem i, i, i teraz wszyscy mają umrzeć, tak? Przez to. Rozumiecie, o co chodzi? Także mam nadzieję, że po prostu będzie to tak zrobione, że ta, co weszła ze smokiem, ta siostra króla, która weszła tam do tego zamku, gdzie koronacja się odbywała, pozabijała niewinnych ludzi, z tym smok pozabijała, tak? Niewinnych ludzi. I tam, nie wiem, postraszyła ich smokiem i uciekła. Weszła tylko tam, żeby uciec, żeby wylecieć stamtąd. Jak ona nie będzie właśnie z nią, to to będzie gówniane scena moim zdaniem. Rozumiecie? Bo zawsze będę sobie mówił, a dlaczego nie ziewała smokiem wtedy? Co za gówno. Rozumiecie? Nie wiem, tak czy siak, e, oni przejęli władzę i chuj, i ona tam weszła z tym smokiem i uciekła. Cały odcinek się na tym opieram, że przejęcie władzy, pozabijali tam tych lordów, jednego przy stole, odszukanie jej syna i tam dialogi, tak, z jej, z tą właśnie siostrą od króla. Ona też miała scenę, gdzie płakała nad królem, czyli też tam miała jakieś uczucia nad tym królem. Też były właśnie spiski, tak, ten gościu, co się masturbował, z jej ojcem miała dialogi też właśnie z tą siostrą, gdzie oto ty powinnaś być królem i twój mąż ciągle planował, bo to ty chcesz zostać królową, odszedł do ciebie, czyli mamy jakieś informacje, tak, czy coś. Także e, podoba mi się to, jest to greedy świat, dzieci się bili tam pod ziemią, <laughs> tak, o przeżycie. Podoba mi się, tak jak mówię, ten świat. Jest pełen spisków i, i tak dalej. Jest to taki greedy, taki szary, nury, gówniany świat jak nasz. Także świetna robota, tak jak mówię, nie wiem, jak czuć, na, jeśli chodzi o końcówkę odcinka. Mam nadzieję, że ona będzie właśnie po jej stronie, żeby to nie wyglądało tak głupio, że o, weszła ze smokiem, mogła ich zabić, a tylko weszła, postraszyła i spierdoliła. Rozumiecie, o co chodzi? osiem na dziesięć, świetny odcinek, świetne dialogi, świetne C G I, każda postać jest świetnie napisana.
Wiemy, świetnie charakteryzują i ujęcia wyglądają przepięknie jak obrazy. Także naprawdę świetna robota. osiem na dziesięć. Dzięki za uwagę. Słyszymy się jutro. Hej.